Będziemy dzisiaj tworzyć foldery, czyli katalogi i zapisywać w nich pliki. Stwórzmy najpierw na pulpicie katalog. Klikamy prawym przyciskiem myszy. Z menu wybieramy nowy folder. Nazywamy go jakoś, nazwijmy go S P Rytel. Odklikamy. Mamy. Wchodzimy do tego katalogu. W katalogu stworzymy sobie inne katalogi. Jak to robimy? Może, można w ten sam sposób jak poprzednio, czyli menu podręczne, a więc prawy przycisk myszy, nowy folder i napiszemy klasy jeden trzy. Odklikamy, mamy katalog. Jeszcze jeden stwórzmy tu katalog klasy cztery osiem. Znów mogę kliknąć prawym przyciskiem myszy, ale mogę wziąć też zakładkę nowy folder i nazwijmy go klasy cztery osiem. Mamy. Teraz wejdźmy do katalogu klasy cztery osiem i tutaj stwórzmy katalog, który się będzie nazywał klasa czwarta. Więc można albo stąd, albo prawy przycisk myszy, nowy folder, klasa czwarta. Ok, teraz wchodzimy do klasy czwartej i tu założymy sobie jeszcze katalog, który się będzie nazywał czwarta A i czwarta B. Nowy folder cztery A, odklikam, nowy folder cztery B, odklikam, zamykam i mamy katalog S P Rytel wewnątrz klasy jeden trzy i cztery osiem. Co jest w jeden trzy? Puste, nic tam nie stworzyliśmy. Wracam. Klasy cztery osiem. Mamy tu katalog klasa czwarta, wewnątrz klasa czwarta A, czwarta B. Zamykam. Stworzyliśmy folder, a w nim podfoldery, albo katalog i podkatalogi. Teraz będziemy w katalogach zapisywać pliki. Stwórzmy plik w edytorze tekstu, czyli wybieram Worda, edytor tekstu, coś napiszemy, wybieram pusty dokument i napiszę klasy czwarte liczą łącznie dwudziestu siedmiu uczniów. Krótki tekst. Zapiszmy to. Plik, zapisz jako. Wybierzmy, y, Na pulpicie pulpit i na pulpicie powinniśmy mieć, na pulpicie szukamy pulpit, tutaj można napisać pulpit, jeśli się nie chce wyświetlić. O, mamy już pulpit. I S P Rytel. Ten plik, gdzie mamy zapisane, że mamy dwudziestu siedmiu uczniów, zapiszemy sobie w katalogu klasa czwarta. Czyli wchodzimy do klasy cztery osiem i klasa czwarta. W klasie czwartej sobie zapiszemy. W klasie czwartej oprócz tego pliku będą jeszcze dwa katalogi cztery A i cztery B. Tu sobie zapiszemy. Yy, więc wiemy już gdzie, w klasie czwartej. Teraz nazwa pliku. No, pojawia się początek z tekstu. My sobie napiszemy tutaj uczniowie. To będzie tytuł tego pliku. Dajemy zapisz. Pewnie zapisało. Za chwilę sprawdzimy. Teraz stwórzmy sobie katalog, nie katalog, tylko plik w Paincie, w edytorze grafiki. Narysujmy może jakieś, wybieram narzędzie owal, narysuję jeden owal, wewnątrz tego owala następny owal, jeszcze jeden, i jeszcze jeden, i jeszcze jeden. O, powstała taka buźka. Zapiszmy to. Plik. Zapisz jako. Szukamy znów naszego pulpitu. Jeśli nie możemy, nie widać tutaj, to klikamy, wpisujemy pulpit. Znajdzie nam, znalazło, OK. Wybieramy katalog S P Rytel i zapiszemy to w katalogu, powiedzmy klasa czwarta, ale nie czwarta, tylko konkretnie. Załóżmy w czwartej A. Dwa razy na klasę, klasę czwartą A klikamy. Mamy zapisać gdzie? W czwartej A. Jak się ma nazywać ten plik? Nazwijmy go owale. Zapisz. Mogę zamknąć okno. Wejdźmy do naszego katalogu S P Rytel. Mamy klasy jeden trzy, cztery osiem. Gdzieśmy zapisali pierwszy plik w klasie czwartej, więc wejdźmy do klasy cztery osiem. Wchodzimy do klasy czwartej i w klasie czwartej są dwa katalogi cztery A, cztery B, ale jest ten plik przez nas stworzony. Czy na pewno? Otwórzmy go.
Tak, klasa czwarta B, klasy czwarte liczą łącznie dwudziestu siedmiu uczniów. Zobaczcie, klasy i tu jakaś literka B weszła. To od razu poprawimy to. Więc co usuniemy, to B. I teraz, żeby ten nowy plik wyglądał w ten sposób, musimy zrobić plik, zapisz i zostały zapisane w nim zmiany. Nie tworzymy nowego pliku, tylko w istniejącym pliku wprowadzamy zmiany. Zamykam. A sprawdźmy teraz, otwórzmy raz jeszcze, czy na pewno będzie już poprawnie. Klasa, klasy czwarte liczą łącznie dwudziestu siedmiu uczniów. Wszystko jest w porządku. Drugi plik, ten graficzny, zapisaliśmy sobie w klasie czwartej A. Wejdźmy do czwartej A. Jest owale. Wchodzę. Sprawdźmy, czy jest. Oj, co nam tu pokazało? Coś dziwnego. Ma być to rysunek w Paincie. Oj, coś tutaj nam się porobiło dziwnego. A zrobimy, zrobimy w ten sposób, że klikam prawym przyciskiem. Jeśli nie możemy otworzyć, tak się nieraz zdarza, coś się dzieje. Prawym przyciskiem myszy, menu podręczne, otwórz za pomocą i wybieramy teraz Paint. I będziemy mieć nasze dzieło. Tu też wprowadzimy sobie zmiany. Wezmę wypełnienie kolorem i zrobimy, powiedzmy, kolory. O, tutaj taki, oczy niebieskie, buzia czerwona, a nos jaki? Zielony. I znowu zapisać zmiany, więc plik, zapisz. OK, mamy. Cofam, widzimy teraz katalog klasa czwarta, a w nim dwa podkatalogi cztery A i cztery B, plik uczniowie, ale my mamy w czwartej A plik graficzny, więc wchodzę tu, są owale, klikam dwa razy, tym razem już od, dalej otwiera się tak nie jak powinien, no to drugą metodą, prawy przycisk myszy, otwórz za pomocą naszego edytora grafiki. Widzimy, plik został już poprawiony. Zamykam. Proszę, stwórzcie w domu na swoim komputerze może takie same katalogi jak ja, może inne i piszcie gdzieś w tych katalogach jakiś plik tekstowy i plik graficzny.